Dzisiaj pokażę Ci 13 haków, które mogą sprawić, że staniesz się o 99% bardziej zdyscyplinowany, a które nic nie kosztują. To strategie, które sam wykorzystałem, aby zarobić swój pierwszy milion przed 30 rokiem życia. Możesz zacząć stosować te haki już dziś, nawet kiedy brakuje Ci motywacji. Zacznijmy od haka numer 1. Przestań używać drzemki w budziku. Znam gościa, który ma ustawione 7 alarmów w nocy. Wciąż je wyłącza, wciska drzemkę, znów wyłącza i tak w kółko. Ma alarm co 15 minut. Najważniejsze, co ty robisz. Dlaczego leżysz w łóżku, co sobie mówisz, gdy to robisz? Że życie to ciągłe odkładanie na później? A przecież lepiej wstać, zacząć dzień z energią, niż leżeć i unikać wyzwań. Większość twoich problemów można rozwiązać, jeśli po prostu wstaniesz z łóżka. Jak ja to robię? Wstaję o 6:30 każdego dnia bez budzika. Sekret? Kładę się spać po prostu wcześniej. To nie jest nic imponującego. Jeśli chcesz być gotowy na działanie, nie możesz zaczynać dnia od wciskania drzemki. To pierwsza decyzja, która może zniszczyć twoją produktywność. Zamiast tego to ustaw sobie alarm, kiedy masz spać, aby twój organizm naturalnie się obudził. Hack numer 2 to zamień telewizor na bibliotekę. Pamiętam, jak słuchałem Jima Rohna, ojca rozwoju osobistego, który powiedział, że większość ludzi ma większe telewizory niż bibliotekę. Człowiek ma ogromny telewizor, ale małą półkę z książkami. Jaka jest moja rada? Inwestuj w książki. Kiedy kupuję książkę, często kupuję też inną pozycję tego autora. Mam nieograniczony budżet na rozwój myśli. Nie oszczędzam na tym. Dzisiaj możesz nawet kupować używane książki za ułamek ceny. Właśnie ta wiedza utrzymuje mnie w dyscyplinie i pozwala robić większość rzeczy, które dla większości ludzi są niemożliwe. Ludzie, którzy kupują Ferrari czy Lamborghini, nie spędzają czasu przed telewizorem. Oni tworzą swój świat zamiast oglądać życie innych. Telewizja dostarcza ci dopaminy, ale nie prowadzi do sukcesu. Jeśli chcesz być bogaty, nie siedź przed telewizorem, czytaj książki. Moje sukcesy są wynikiem inwestycji we własny umysł. Hack numer 3. Wyłącz wszystkie powiadomienia. Firmy z Doliny Krzemowej projektują tak aplikacje, aby cię wciągały. Powiadomienia niszczą marzenia. Większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, że ciągłe powiadomienia odciągają ich od głębokiej, skupionej pracy. Wyłącz powiadomienia. Jedyną osobą, która może do mnie zadzwonić o każdej porze, jest moja żona. Reszta może czekać. Planuj czas na odpowiedzi zamiast być ciągle dostępnym. To klucz do zachowania dyscypliny. Hack numer 4. Zoptymalizuj swój algorytm w social media. Zacznij wykorzystywać Instagram do swojego rozwoju. Skoro Instagram działa tak, że podsuwa ci to, co oglądasz, to zacznij oglądać wartościowe treści i je zapisywać. Każde wideo, które lubię, dodaję do mojej Twórczej bazy. Moje social media to taka mini biblioteka, którą sam sobie zaprojektowałem. Nie pozwól, aby algorytm decydował o tym, co oglądasz. Kształtuj go tak, aby służył twoim celom. To zmieni twoją psychologię i pomaga ci zachować dyscyplinę. Hack numer 5 to twórz listy. Mam system na praktycznie wszystko. Treningi, rozpisywanie filmów, nagrywanie filmów, przygotowywanie jedzenia i tak dalej. Dlaczego tak robię? Bo jeśli raz to zrobię, zapisuję to, aby następnym razem było mi łatwiej. Takie listy to klucz do oszczędzania czasu i zachowania dyscypliny. Twój umysł nie powinien wszystkiego pamiętać. Powinien rozwiązywać problemy, a nie trzymać takie zaciśnięte pętle. Wyciągnij wszystko, co masz w głowie i po prostu to zapisz. To ułatwia życie. Hack numer 6. Zaczynaj od małych kroków. Większość ludzi próbuje zmienić dosłownie wszystko naraz i kończy się to porażką. Zamiast tego skup się na jednym nawyku, a potem dodaj kolejny. James Clear w książce Atomowe Nawyki napisał to najlepiej. Nawyki to odsetki od samodoskonalenia. Najlepszy sposób na wprowadzenie nowego nawyku to połączyć go z czymś, co już robisz automatycznie. Na przykład, jeśli chcesz czytać więcej, połóż sobie książkę obok porannej kawy. Hack numer 7 to zobowiąż się przed kimś. Kiedy zobowiązujesz się przed kimś, to jesteś bardziej skłonny dotrzymać tego słowa. Ludzie z reguły więcej robią dla innych niż dla siebie. Jeśli chcesz być bardziej zdyscyplinowany, znajdź mentora, trenera, przyjaciela, który będzie cię z tego rozliczał. Hack numer 8 to oczyść swoje otoczenie. Łatwiej uniknąć pokusy, niż się jej oprzeć. Jeśli chcesz jeść zdrowiej, usuń niezdrowe jedzenia z domu. Jeśli chcesz mniej spędzać czasu na przykład w telefonie, to wyłącz powiadomienia. Twój wybór środowiska ma ogromny wpływ na twoją samodyscyplinę. Hack numer 9. Spraw, aby porażka była bolesna. Kiedy zaczynałem pracować z trenerem personalnym, zapłaciłem mu z góry 1200 zł. Wiedziałem, że jeśli nie będę się starać, stracę dużo więcej. Ludzie bardziej starają się uniknąć bólu, niż osiągać przyjemność. Ustal sobie kary za niepowodzenie, aby zmotywować się do działania. Hack numer 10. Zaczynaj od najtrudniejszych zadań. Najlepszy sposób na zbudowanie momentum to zacząć dzień od najtrudniejszych działań. To rano masz najwięcej kreatywności i energii. Nie próbuj zaczynać od małych zwycięstw. Zdobądź od razu duże zwycięstwo na początku dnia, a reszta pójdzie łatwiej. Hack numer 11. Zdecyduj raz, a potem działaj. Jeff Bezos powiedział, że w ciągu dnia podejmuje tylko 2-3 duże decyzje. Resztę czasu spędza na ich realizacji. Zdecyduj raz, a potem nie zastanawiaj się nad tym. No i teraz przedostatni numer 12. Otaczaj się ludźmi zdyscyplinowanymi. Dyscyplina jest zaraźliwa. Jeśli spędzasz czas z ludźmi, którzy są zdyscyplinowani, łatwiej będzie ci zachować swoją dyscyplinę. Znajdź mentorów, którzy cię inspirują i uczą nowych nawyków. No i teraz czas na ostatni hack numer 13.
Wizualizuj swoje cele. Osobiście mam 10 głównych celów na ten rok i regularnie je sprawdzam po to, żeby zobaczyć, czy moje działania są z nimi zgodne. Wizualizacja to klucz do sukcesu. Musisz widzieć swoje cele tak wyraźnie, jakby były one już rzeczywistością. Jeśli spodobał Ci się ten film, to będę wdzięczny za subskrypcję. Kliknij dzwoneczek, aby być na bieżąco i do zobaczenia w kolejnym materiale.